Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, który już niedługo nie będzie kanałem redditowym, bo zmieniamy jego nazwę. Dzisiaj obejrzymy sobie na Reddicie znowu optyczne iluzje, które zostały wykonane zwykle przypadkiem poprzez zrobienie zdjęcia. Jak chcecie kolejny odcinek z tej serii, zostawcie łapkę w górę, ponieważ im więcej łapek, tym szybciej odcinek. Lecimy. To jest większe niż się wydaje. Okej, więc zaczynamy od filmu, w którym gościu biegnie i cały czas miałem wrażenie, że on dobiega już do tego. A tu, czy ktoś mi powie... Aha, bo to jest owca zapakowana w torbę. Przez chwilę myślałem, że ta owca idzie na dwóch nogach i prowadzi tego konia jak pasterz. <laughs> Co jest? Czy to jest... Eee, okej, jakby teraz odkryłem drugą stronę <laughs> medalu tego zdjęcia. A tutaj? To na razie nie wygląda jakby... Ej, zaraz, teraz ogarnąłem. Ona wygląda, jakby zjadła jakąś mniejszą krowę i faktycznie by tej jakby nogi zwisały. Ale to chyba jakby nie wiem, co to jest. To są jej tylnie nogi i akurat przedziałek tutaj. No tak się akurat złożyło śmiesznie. O nie! A to co? Wygląda na pustą, ale jest pełna, jakby... To jest mocne też, jakby... To przez brak refleksji świateł. Gdzie ten biceps się kończy? Co? Zaraz, ej, faktycznie, on ma bica jak karabin maszynowy. A czemu ona ją trzy... A nie, a ona się <laughs> sama trzyma, okej, nieważne. To wygląda jak las, tyle że coś jest nie tak z niebem, więc jest to po prostu obrócone zdjęcie do góry nogami. Ludzie wyglądają jak bakterie z tej perspektywy. Ej, w sumie faktycznie, popatrzcie, jak oni pływają. No, coś w tym jest. Faktycznie. Zgaduję, że dała dobrego przytulaska? Zaraz, bo teraz to ja za bardzo nie czaję O C B. Ta dziewczyna przytula się z jakimś chłopakiem, a ta dziewczyna się przytula z dziewczyną? Co? Wow, to jest dobre. To jest naprawdę dobre, to mi się podoba. Ej, to barbecue wygląda faktycznie, jakby się palił jakiś budynek. <laughs> Co jest? Yy, nie wiem, o co chodzi. O ja, to wygląda, jakby tu był pająk, ale to nie jest pająk, spokojnie, nie bójcie się. Jakby to był pająk, to ja już bym się go dawno pozbył. A to? Ej, co jest? Myślałem, że on trzyma loda w ręku, byłem dosłownie pewien i patrzę się na tego loda i myślę, czy chodzi tutaj o to, że ten lód wygląda podejrzanie jak jego czapka? Ale dopiero potem się skapnąłem, że to naprawdę <laughs> była czapka, a nie lód. Uff, to wygląda strasznie. Ale co to jest w ogóle? Jakiś owad? Nie czaję za bardzo. To już widzieliśmy kiedyś, ale chyba w wersji bez ludzi. A to? Ej, dobra, tutaj widzę twarz. Tutaj natomiast widzę kota z bardzo <laughs> długą ręką, która w rzeczywistości jest, no w sumie trudno powiedzieć czym. To jest mocne i nie wiem, czy tego już przypadkiem nie było, ponieważ ja mam dziwne déjà vu, jakbym już to widział. Déjà vu, dobra, niech wam będzie déjà vu. Ogromny ptak. I świat przewrócony na bok. Ale nie, zaraz, jak on to... Aha, on jedną ręką się podpierał i stoi, okej, rozumiem, rozumiem, dobre, dobre. A to jest w ogóle obrazek, który już się pojawił na jakimś ostatnim odcinku, jednakże wtedy Naprawdę sam dałem się nabrać tą iluzję, bo za to mnie hejtowaliście i powiedziałem, że tu jest pies, a tu nie było psa, tylko był typ w słuchawkach. Teraz, jak o tym wiem, to naprawdę tutaj widzę typa w słuchawkach, ale wtedy byłem pewien, po prostu byłem naprawdę pewien, że to jest pies. Nie wiem dlaczego. Co jest? A to wygląda jak... Ja wiecie co, jak przymrużycie sobie oczy, to te góry wyglądają, jak były jakoś nieumiejętnie wycięte w Photoshopie, z jakimś złym cieniowaniem. A tutaj by było czarno po prostu. Basen do pływania w niemieckim muzeum? Nie za bardzo czaję, o co chodzi. To znaczy, to jest jakby woda i to jest zdjęcie niby spod wody. Niby, bo w sumie to nie wiem, czy to jest zdjęcie spod wody na pewno. Nie wiem, jakby nie zdziwiłbym się, gdyby to nie było pod wodą, ale woda by była tylko na suficie, okej? <laughs> Co jest? Ten kot ma moc. Sekretną, ukrytą, ale mocną. Jak jak dzisiaj gadam głupoty, to nawet nie wiem. Ona wygląda, jakby nie miała rąk. Faktycznie, ale ona po prostu ubiera sobie marynarę. A to co? Co ona robi? Ona wygląda, jakby się topiła? Albo jakby, nie wiem, co ona robi? Czy ona się bije? Aha, bo tu jest jej głowa, a tu jest jej ciało. <gasps> Co? Ej, dobra, to było naprawdę mocne. To jedno zdjęcie. Eee, no nie wiem, po prostu zwykłe zdjęcie, nie wiem, o co chodzi. Czyszczenie uszu? Czy ear to były uszy? Jestem prawie pewien, że tak. Wielki Donald Trump. Większy niż ciężarówka za nim? Chyba? Ta dziewczyna, okej, ja wam nie będę mówił, co tutaj widzę, ale starsi widzowie pewnie od razu <laughs> zakumają, o co chodzi. To jest bardzo złe. That's not good. Czy ten pies wygląda, jakby miał a, jedną łapę za dużą albo jedną za krótką? Coś w ten deseń. W tym wypadku mamy czterech kolesi, z tym, że ten na prawo jest jakiś taki wystraszony, ale co to ma związanego z iluzjami optycznymi? Chyba nic. Pomidory większe niż moje nogi. Aha, bo one są, wiem, na tym takim, wiecie, na poręczy od balkonu jakby. I to wygląda, jakby to była jakaś inna deska, jakby to leżało nawet pod nim trochę, tylko że całą iluzję tego psuje ten jeden pomidor. Ten jeden pomidor, który wystaje trochę. <laughs> Małe deski do kupienia. Powodzeniu w jeździe jakby na takich. Kiedy myślisz, że są wielkie góry, a w rzeczywistości no to tylko takie małe coś. Jakby miniaturyzacja tak działa. To chyba już było, ale nie wiem. Czy z tego można coś wyczytać? Peps? P P S? I to ostatnie, czego nie chcę czytać. Ona trochę wygląda, jakby miała ten taki, wiecie, taki nohal, co kiedyś używali za czasów jakiejś choroby. Znaczy, ja, ja podejrzewam za czasów jakiej, ale nie chcę teraz jakby tego mówić, żeby nie walnąć gafy. No ale jest to chyba tylko jakaś czapka w rzeczywistości. <laughs> I co jest? Ten ptak mógłby się nieźle zakamuflować. A ta dzie... Zaraz, ej, co? Aha, dobra, musiałem na chwilę, wiecie, załapać, gdzie jest podłoże w ogóle, bo ona jest zasłonięta przez krzesło, a ten kot stoi na w ogóle stole. Przez co jakby przez chwilę myślałem, że to ona ma takie nogi. Czy to jej przód, czy tył?
Co? Ej, faktycznie, jakby można by było powiedzieć prawie z całą pewnością, że to tył, ale widać, że to jest przód, ponieważ ma w tą stronę nogi i nawet ręce. Jak sobie weźmiecie po prostu ręce tak, no to wiadomo, no już sami się musicie przekonać o tym, którą stroną stoi, ale czemu ona ma takie wybrzuszenie tutaj? Czy to jakaś nowa moda? Próbowałem zrobić zdjęcie mojej żony, która akurat zajmowała się tutaj ogródkiem, ale <laughs> nie wyszło jakby, są tylko spodnie. Pierwszy prawdziwy dinozaur. Ej, faktycznie, on na początku wyglądał jak dinozaur. E, a to wygląda jak psy syjamskie, ale pewnie nie są. Ona za to, no, ma na pewno pasję i wygląda jakby miała cztery nogi. No nie, no nie powiedziałbym, nie powiedziałbym. Bardziej wygląda, jakby jej się nudziło. Czy, czy, co ona robi? Co ona robi? Czy to jakieś obrzędy? <laughs> Musiało zająć kilka sekund, zanim zauważyłem. Jakby, no, idealnie się wkomponowała. Naprawdę wysoki <laughs> kościół, co jest? Pies z bardzo długą szyją. No, ja bym jakby się zastanowił, czy to na pewno jest pies, bo wygląda trochę jak lama. Tak mocno jak lama. Gdybyście zobaczyli coś takiego w pokoju hotelowym, to część z was by się wystraszyła. I w sumie, no nie wiem, ja, ja chyba bym się to nie nabrał w sumie. Nawet bym pewnie to nie popatrzył. A ta żaba? Ona nie wygląda jakoś podejrzanie, ale wygląda, ktoś napisał, że jakby robiła kupę? Okej. A co się z tym psem stało? Dlaczego on nie ma reszty ciała? Ktoś mi to wytłumaczy? Aha, dobra, jest napisane, by była dziura w ścianie. To ma sens. Drużynowa maskotka czy twerkujący <laughs> Batman? O nie. Ja bym się... No dobra. Chciałem powiedzieć, że bym się tutaj nie dopatrzył Batmana, ale dopatrzyłem się twerka, to faktycznie, bo dopóki tego oka tutaj nie zauważyłem, to nie strzeliłem, że to jest jakiś taki... No właśnie, co to jest? Jakiś kojot? Jakiś pies? Cokolwiek? A to? Co tu jest pięć? Zaraz. Skoro są tutaj dwie osoby... Nie, to jest jedna osoba, dobra, widzę. Ta jakby kurtka dała mi do myślenia, że coś tutaj jest nie tak. Jeszcze te nogi też są tak średnio wypchane, ale no nie wiem, schizujące mocno. A tu coś się dzieje w ogóle. To jest mocne. Ale gdzie ona ma nogi? Co jest? Przecież skoro ona ma nogi do przodu, to nie może być bokiem, ale gdzie jest reszta ciała taty? Jakby... Ej, nie, dobra, tutaj nic nie rozumiem. Naprawdę. Wy postarajcie się wytłumaczyć to w komentarzach. Jestem ciekaw, czy komuś z was się uda odgadnąć, o co chodzi. <laughs> Idealne spasowanie u fryzjera. I ten rower, który, no, jeszcze kilka centymetrów w górę tylko. A to? Nagranie z samolotu. Czy on wygląda, jakby wisiał w powietrzu? On wygląda, jakby w ogóle się nie poruszał do przodu. Myślę, że to za sprawą może wysokości, bo im wyżej jestem, pewnie mniejsze jest odczucie jakby tej prędkości, patrząc na dół. Nie wiem. A nie znam się zresztą. Nie jestem ekspertem. Okej, wygląda faktycznie, jakby jej głowa trochę latała. O nie! Gigantyczny robal, który idzie po was. Wygląda to jak modliszka? Tak to się nazywało? Modliszka? Chyba tak. Ale pewnie są to tylko krzaki, bo no jest to za wielkie trochę. Ręce, co? Aha, bo to są rękawiczki. Dobra, creepy trochę to było na początku. Latający kawałek konkretu. Ej, Co? Zaraz, dlaczego on lata? Czy on jest po prostu tam wydłużony w dół, czy... Nie no, znaczy na pajęczynie raczej na pewno nie zawisną, no bo to jest w końcu kamień. To też spróbujcie wytłumaczyć, o co chodzi, bo ja nie wiem. Nigdy nie ufaj cieniom, ponieważ jakby to ostatnio było też fajne jakby na tym filmie z siatkówki na plaży jak grali. Ogólnie śmieszne to jest. O, czystą wodę mają, fajnie, pewnie nie w Polsce. Co jest? <laughs> Gość. Na przykład myślałem, że coś, nie wiem, jakiś zmutowany jest. Ale on prawdopodobnie odtyka tylko kanalizację albo odpływ wody. Te rozgwiazdy wyglądają, były gigantyczne. A wyobraźcie sobie, co by było, gdyby były naprawdę takie gigantyczne rozgwiazdy. To by było ciekawe. Jakby ten gość się tutaj nawet nie dziwi za bardzo. Dziwi mnie bardziej ten tutaj. Czemu on leży na trawie z tak wywalonym bębnem do góry? A to? Dobra, tu jest perkusja z czarnymi talerzami jakaś elektryczna. Tu jest pop filtr, który wychodzi z obrazu, czy tylko mi się wydaje, bo no popatrzcie, tu się zaczyna ta linia i co dalej? Co jest pięć na tym zdjęciu w ogóle? Bugatti, ale nieprawdziwe, bo to Bugatti z Lego. Ale nie takie małe Bugatti, tylko takie ogromne Bugatti. Możecie sobie wpisać na YouTubie Lego Bugatti, albo ja wiem, real model czy coś i wam wyskoczy. Naprawdę tak, zbudowali prawdziwe Bugatti z Lego. Znaczy, no prawdziwe, no z Lego to już nie prawdziwe, ale prawdziwej wielkości. I nawet nim jechali. O, tutaj widzę złamaną nogę, albo w sumie nie wiem co innego, albo inną osobę stojącą. Ona też coś w ogóle, nie wiem co ona robi. Kupę? A to? To jest jakaś okropna sukienka, tak mi się wydaje. Ej, to jest naprawdę straszne, jak można się tak ubrać? I tu jest znowu to samo zdjęcie z Trumpem, ale teraz już przynajmniej dopatrzyłem się tego, dlaczego on jest naprawdę większy, bo był na jakimś podejściu, a tamta osoba była dalej. <laughs> Znalazłem mały most, jakiś zadowolony gość, dwa tysiące dwunasty. To już nie wiem, czy to były czasy, kiedy się takie rzeczy na Facebooka wrzucało? Wy możecie, nie wiem, na Facebooka wrzucić mój film, czy coś, bo będzie wtedy więcej wyświetleń, a wyświetlenia są ważne, więc zostawcie łapkę w górę dla zasięgów i subskrybujcie, by nie przegapić żadnego filmu. A ja dziękuję wam bardzo za oglądanie, bawcie się, trzymajcie i do następnego. Chyba. Cześć.